Ja też tutaj muszę pogratulować i trenerowi Tarasiewiczowi, i drużynie Śląska, bo kilka razy bardzo ładnie piłką potrafili się przedostać, wyjść spod naszego pressingu i przedostać się kilkoma podaniami na naszą połowę. To nie było jakichś prób rozpaczliwych piłek w naszą strefę obrony długich, tylko spokojna, rozważna gra, także taka gra na pewno może się podobać. Jak na Beniaminka to na pewno jest to bardzo pozytywne i tego tutaj i dzisiejszego meczu i zwycięstwa z całej drużynie Śląska gratuluję. Nie udało nam się żadnej z sytuacji zakończyć strzałem do bramki. Parę razy tam piłka groźnie przechodziła w polu karnym Śląska, ale niestety i Marcelo, i inni zawodnicy dzisiaj w polu karnym nie byli skuteczni. Źle zaczęliśmy drugą połowę. Źle zaczęliśmy dlatego, że zbyt otworzyliśmy się, zagraliśmy zupełnie bez dyscypliny taktycznej. Pozwoliliśmy drużynie Śląska na kilka groźnych kont, na kilka groźnych sytuacji. Jedna z nich zresztą bardzo ładna, zakończyła się drugą bramką. I w momencie, kiedy udało nam się ciężko zdobyć kontaktową bramkę, niestety sami sobie odebraliśmy szansę na dobry wynik w tym meczu. I myślę, Rysiek, że się nie obrazisz, jeżeli powiem coś takiego, że dzisiaj może nie wygrała drużyna piłkarsko lepsza, ale na pewno mądrzejsza w dniu dzisiejszym na boisku. Jesteśmy zdani na skuteczność Pawła, ale z drugiej strony weźmy pod uwagę, że ten Paweł strzelił dla nas 12 bramek już, także nie można powiedzieć, że Paweł zawodził. On dzisiaj nie miał praktycznie takiej klarownej sytuacji, żeby zdobyć bramkę. Natomiast no niestety na ławce rezerwowych mieliśmy tylko Andrzeja Niedzielana, jeżeli chodzi o napastników, który praktycznie no, wszedł ostatnie 2 dni treningowe tylko do treningu, bo był kontuzjowany i jego dyspozycja była dla mnie znakiem zapytania, dlatego nie zdecydowałem się dzisiaj go wpuścić na boisko. Niewątpliwie drużyna Wisły potrzebuje wzmocnień, to było wiadomo już w poprzednim oknie transferowym. Powoli to udaje się robić. Przyszedł do nas Marcelo, który jest bardzo dobrym, bardzo dobrym zakupem. Mam nadzieję, że okno zimowe będzie dla nas udanym okresem i pozyskamy kilku zawodników, bo na pewno musimy wzmocnić naszą siłę ofensywną. To nie ulega żadnej wątpliwości.
Gratulacje dla moich chłopców za zwycięstwo, dla kibiców za wspaniały doping. Pierwsza połowa, powiedziałbym, pod dyktando Wisły. Myśmy mieli tę sytuację mniej, powiedziałbym, jeżeli w ogóle mieliśmy więcej, to mniej klarowne jak Wisła. Ja mówiłem przed meczem i na odprawie chłopcom, że <clears throat> są dwa zespoły. Właściwie jeden zespół, który nam dorównuje charakterowi, jeżeli chodzi o grę, to jest Wisła Kraków, oprócz umiejętności piłkarskich. W drugiej połowie, tak jak Maciek powiedział, że bardzo dobrze żeśmy zaatakowali drugą połowę. I myślę, że paradoksalnie przy wyniku korzystnym 2-0 i przy tym osłabieniu Wisły, zamiast myśleć o grze, to myśleliśmy, co się stanie, jeżeli Wisła wyrówna, a później strzeli trzecią bramkę. Co pomyślą kibice, co pomyśli opinia publiczna i to nas trochę sparaliżowało. Ogólnie mieliśmy dzisiaj więcej szczęścia niż w meczu z Legią, bo mieliśmy tak samo sytuację na początku meczu, której żeśmy nie wykorzystali. I to samo powiedziałem chłopcom dzisiaj, że jeżeli będziemy mieli tę sytuację, nie będziemy mieli ich dużo, to musimy wykorzystać, bo jeżeli nie, to będzie nam bardzo ciężko odnieść zwycięstwo. Prawdą jest, że piłkarsko nie jesteśmy tak mocni jak Wisła, ale znamy swoje miejsce w szeregu, wiemy, jakie mamy wartości i na tych wartościach bazujemy. Także jeszcze raz wielkie gratulacje dla moich zawodników.